Program dał mi ogromne wsparcie. Ja już wcześniej myślałam sobie, że jestem silna, ale tak naprawdę okazało się, że to jest pewne udawanie, że tak naprawdę nie do końca rozumiem, co to być liderem. Tutaj spotkałam ludzi o tak niezwykłych kompetencjach, którzy po prostu cię inspirują. To są ci, którzy prowadzili warsztaty, którzy prowadzili wykłady, ale to są też twoi koledzy. Poczułam siłę takiego wsparcia, bo program nie tylko daje ci kompetencje, wiedzę, umiejętności, on po prostu daje ci realne wsparcie.
Dzięki programowi mogłem uwierzyć w siebie. Przekonałem się, że zmiana jest możliwa i że najtrudniej jest zrobić ten pierwszy krok, ale dzięki Szkole Liderów przekonałem się, że warto.
W programie odkryłam dzięki osobom, które ten program tworzyły i współtworzyły, że zmiana to nie jest ucieczka, tylko zmiana to jest wielka podróż, przygoda, czasami w nieznane.
Szkoła Liderów nauczyła mnie przede wszystkim cierpliwości, tego, że na niektóre rzeczy trzeba i warto poczekać.
Dla programu Liderzy Polsko-Amerykańskiej Fundacji Wolności mam na pewno ogromną wdzięczność. Dziękuję mojej tutorce Joli Woźnickiej za jedno zdanie, najważniejsze chyba zdanie, jakie usłyszałam w życiu. Bój się i rób. I dla każdego i każdej z nas program jest o czym innym. Dla mnie to jest absolutnie program o odwadze.